Już od jakiegoś czasu wiadomo, że Atletico Madryt wróciło do swojego poprzedniego herbu, czyli do tak zwanego Escudo, z którego korzystali do sezonu 2017-18. Niedawno Atletico Madryt rozegrało swój pierwszy mecz z tą tarczą od 21 maja 2017 roku. Nie mam jeszcze zbyt dużo obserwujących ani tutaj na YouTubie, ani na Twitterze, ale mimo to dosyć często otrzymuję pytania, dlaczego to w ogóle się wydarzyło, dlaczego kibice zdecydowali się na taki ruch i wrócili do swojej poprzedniej tarczy. No i to działo się na tyle często, nawet wśród moich znajomych, którzy tak po prostu zadawali mi pytania, że musiałem po prostu nagrać o tym materiał i to wszystko po prostu wytłumaczyć. Dlatego dzisiaj zapraszam do materiału, w którym tłumaczę, dlaczego kibice Atletico tak bardzo nie lubili swojego poprzedniego herbu, jak walczyli o powrót Escudo, jak wywalczyli powrót Escudo i tak naprawdę skąd to całe zamieszanie. Także bez zbędnego przedłużania, nazywam się Jacek Kierski, zaczynajmy. Ale zanim przejdę do faktów i odpowiem na pytania postawione we wstępie, zacznę od swojej opinii na temat obu tarcz. Teraz po lewej wyświetla się Wam nowy, stary herb, a po prawej aktualnie wycofywane logo. Zgaduję, że większość z Was dobrze zna obie grafiki i ma wyrobione jakieś zdanie na ich temat. Powiem Wam, co ja o nich myślę, jeśli chodzi o czystą estetykę. Według mnie Escudo na grafikach wygląda, jakby niektóre jego elementy były zrobione w znanym i lubianym programie zwanym Paint. Szczególnie to drzewo i niedźwiedź, no wygląda to powiedzmy średnio. Odświeżone logo również zawiera elementy znane z poprzedniej wersji, lecz wyglądają one bardziej spójnie i według mnie zmiana z 2017 roku to nie była żadna rewolucja, po prostu rebranding, który na pierwszy rzut oka wydaje się udany. Ja tylko zawsze podkreślam, że herb to nie tylko grafiki, ale też koszulki i akurat Escudo wygląda na nich według mnie bardzo dobrze. W ogóle często tak bywa, że w przypadku specjalnych edycji trykotów stare herby dodają takiego jakby retro uroku. Ja nawet powiem wam, że na żywo bardziej podoba mi się klasyk w postaci Escudo. Nie każdy się jednak ze mną zgadza i z tego co czytałem, większość kibiców, zarówno polskich, jak i po prostu sympatyków innych drużyn, uważa, że decyzja o powrocie do starego herbu jest po prostu błędna. Nie robiłem badań, ale tak mi się po prostu wydaje, bo dosyć dużo na ten temat czytałem. Ja generalnie to całkowicie rozumiem. Faktycznie ten poprzedni herb, czyli El Logo, bo tak nazywają go kibice Atletico, wydaje się po prostu bardziej uniwersalny i bardziej elastyczny, a już na pewno bardziej nowoczesny. No i żeby zrozumieć tych lokalnych kibiców, którzy zdecydowali się o powrocie do Escudo, trzeba tak naprawdę zrozumieć ich samych, zrozumieć ich wartości i co jest dla nich najważniejsze. No bo muszę wam zdradzić, że wygląd tak naprawdę ma tutaj drugorzędne znaczenie.
Orgullo, pasión, sentimiento. Duma, pasja, uczucie. Dosłownie te trzy słowa, które kiedyś kibice wywiesili na trybunach Estadio Metropolitano, idealnie definiują, co jest najważniejsze dla kibiców Atletico. Zauważcie, że nie ma tu nic o zwycięstwach, o ładnym stylu, nawet o samej piłce nożnej. Dlaczego? Ano dlatego, że fani Rojiblancos są konserwatywni do bólu. Może nie wszyscy, ale ci lokalni na pewno. Konkretnie chodzi o konserwatyzm co do wartości klubu. Najważniejsza jest pamięć o bohaterach, którzy poświęcali się dla czerwono-białych barw, a w szczególności do tych, którzy na boisku dawali z siebie zawsze 100% i walczyli do samego końca. Zwycięstwa są ważne, ale nie najważniejsze. Tak naprawdę liczy się to, czy wszyscy dali z siebie wszystko i czy byli gotowi nawet umrzeć za Atletico. Bardzo ważne jest kultywowanie tradycji, szanowanie klubowych symboli oraz legendarnych piłkarzy. To wszystko brzmi może trochę jak mit i pewnie rzeczywistość jest troszeczkę inna, ale kibice Atletico, w tym ja, chcą wierzyć, że właśnie przez te wszystkie wartości są inni od swoich ligowych rywali, na przykład od Realu Madryt, który kojarzy się przede wszystkim z dążeniem do zwycięstwa za wszelką cenę. Nie mówię, że to jest złe, ale na pewno jest to inna wartość, która jest kibicom Atletico obca. Na pewno nikt za wszelką cenę nie chce tutaj kolekcjonować tytułów, które oczywiście są bardzo miło widziane. Wróćmy na chwilę do oprawy przedmeczowej, od której zacząłem swój wywód. Orgullo, pasión, sentimiento. Zwróćcie uwagę na zdjęcie i na tło tych słów. Niebieska podstawa i czerwono-białe pasy na górnej trybunie. Czy coś wam to przypomina? Tym, co nie wiedzą, spieszę z odpowiedzią. Jest to bezpośrednie nawiązanie do Estadio Vicente Calderon, do stadionu, który ma ogromne znaczenie dla tego filmu. Dlaczego? Ano dlatego, że zmiana herbu nastąpiła w momencie, gdy przeniesiono kibiców na nowy stadion, czyli na Wanda Metropolitano. Jak pewnie się domyślacie, nie znieśli oni tego najlepiej. No i do teraz Estadio Vicente Calderon jest przez nich wspominane z wielką sympatią. Ja nigdy tam nie byłem, ale słyszałem wielokrotnie, jak świetna panowała tam atmosfera. Mówili o tym chociażby byli piłkarze Atletico.
Największe robił Vicente Calderon. Naprawdę atmosfera, jak się wybiegało, to fajne mi się podobało, jak się wybiegało tymi schodami spod trybun i od razu to zderzenie kibice Atletico, no to jest najlepsze według mnie atmosfera, ogień taka.
No tam był ogień na tych trybunach.
No ale wiadomo, że byli piłkarze muszą się po prostu wypowiadać w sposób pochlebny o swoich byłych klubach, chociaż to nie zawsze jest regułą, ale mam dowód, że faktycznie Calderon było miejscem nietuzinkowym, a dowodem jest wypowiedź znanego i lubianego dziennikarza Tomasza Ćwiąkały.
Stadion, na którym doświadczyłeś najlepszej atmosfery, Powiem Ci, że chyba Estadio Vicente Calderon i mecz derbowy z Realem Madryt.
Jest tylko jeden problem. Na Calderon wrażenie robiła przede wszystkim atmosfera i taki domowy klimat dla kibiców Atletico. To, co było wadą tego stadionu, to przede wszystkim jego wiek i to, że był po prostu przestarzały i momentami był po prostu niepraktyczny, a zatem przeprowadzka była rzeczą naturalną. Od pewnego momentu Calderon było po prostu za małe na Atletico, które prężnie się rozwijało pod wodzą Diego Simeone. To wszystko sprawiło, że kibice jakoś zaakceptowali przeprowadzkę. Nie miał być to przecież tylko czysto komercyjny projekt, lecz nowy stadion miał po prostu ułatwić im życie. Na pewno duże znaczenie miał też czas, który upłynął od pierwszych pogłosek o przenosinach. Już w 2008 roku władze Atletico podpisały z miastem umowę na przyszłe przejęcie praw do stadionu olimpijskiego oraz na jego przebudowę, po której miał on się stać pełnoprawnym obiektem piłkarskim. W 2013 roku wszystko się sformalizowało, klub stał się właścicielem Estadio La Peineta. Prace nad przeprowadzką trwały, a kibice się oswajali. Choć warto też wspomnieć, że niektóre najbardziej konserwatywne stowarzyszenia sympatyków Atleti chciały zablokować rozbiórkę Calderon i nie dopuścić do powstania Metropolitano, głównie ze względu na brak zaufania do władz klubu, czyli przede wszystkim Miguela Angela Gilmarina i Enrique Cerezo. Nie chodziło nawet o sam stadion, lecz o brak transparentności podczas trwania operacji. Obawiano się, że Atletico wyda na nią zbyt dużo pieniędzy i projekt przyniesie straty. Zarząd dopiął jednak swego, pomimo opóźnień i sprzecznych komunikatów klubu na temat kosztów przeprowadzki, Metropolitano powstało. Inauguracyjny mecz miał miejsce w 2017 roku i kibice musieli to po prostu zaakceptować. No bo stadionu w przeciwieństwie do herbu nie dało się ponownie zmienić. Szczególnie, że Calderon zostało wkrótce, bo po 3 latach, wyburzone. Znacznie bliżej momentu zmiany herbu pojawiła się kolejna dyskusja, mianowicie dyskusja o nazwie nowego stadionu. No bo okej, kibice zaakceptowali już tą przeprowadzkę, ale przecież nie mogli dopuścić do tego, żeby w nazwie stadionu, który teraz będzie ich nowym domem, był jakiś niezwiązany z klubem sponsor. Domagali się tego, żeby jednak była to jakaś klubowa legenda albo na przykład jakiś symbol związany z Atletico. W ankiecie przeprowadzonej przez Markę 2 miesiące przed ogłoszeniem oficjalnej nazwy, połowa respondentów opowiedziała się za opcją Estadio Luis Aragones. Ponad 17% wybrało Nuevo Calderón, co dosłownie na polski tłumaczy się Nowe Calderón. 10,5% chciało w nazwie umieścić nazwisko trzykrotnego króla strzelców Ligi Hiszpańskiej José Eulogio Garate, a komercyjną nazwę ze sponsorem preferowało zaledwie 8,5% respondentów. Co ciekawe, pojawiła się też kandydatura Estadio Simeone, której chciało aż 6% kibiców biorących udział w ankiecie.
Dla formalności dodam jeszcze, że 6,5% wolało pozostać przy nazwie Stadionu Olimpijskiego, czyli La Peineta, a garstka zaznaczyła opcję z kolejną legendą Atletico, Adelardo Rodriguezem. Pewnie gdyby władzom Atletico zależało na opinii kibiców, teraz stadion miałby zupełnie inną nazwę, ale ostatecznie 2 miesiące po wspomnianej przeze mnie ankiecie Enrique Cerezo ogłosił na konferencji prasowej, że stadion będzie nosił nazwę Wanda Metropolitano od chińskiego sponsora. Tłumaczył to potrzebą amortyzacji wydatków poniesionych na przebudowę stadionu oraz na całą przeprowadzkę. Miguel Angel Gil Marin zapewniał, że całość pieniędzy zarabianych przez Atletico na boisku oraz z praw telewizyjnych jest od razu reinwestowane w drużynę, na wzrastające pensje zawodników czy na klubowe transfery. Ankiety przeprowadzone tuż po tej decyzji wskazywały wyraźnie, że kibice nie są zadowoleni z nowej nazwy, ale po czasie uwaga skupiła się na innej decyzji, która została ogłoszona na tej samej konferencji, bo właśnie wtedy znienacka zostało zaprezentowane nowe klubowe logo. Kluczowym słowem jest znienacka, bo nikt kibiców wcześniej nie poinformował o chęci zmiany, nikt nie ogłosił konkursu na logo lub nie zaproponował alternatywnej wersji. Nie było żadnego głosowania, nie zapytano socios o zdanie. Stwierdzono, że herb wymaga odświeżenia, żeby wyglądał lepiej na grafikach i był bardziej nowoczesny. Zatrudniono studio z Barcelony, aby zajęło się projektem logo i po wszystkim założono, że nowe logo jest wystarczająco podobne do poprzedniego herbu i że nikt nie będzie protestował, a okazało się, że jest wręcz przeciwnie. Zmiana spotkała się z szybką i negatywną reakcją kibiców w mediach społecznościowych. W komentarzach krytykowano wygląd nowej tarczy, choć pojawiały się również nieliczne pozytywne reakcje, które akceptowały potrzebę unowocześnienia i stworzenia bardziej elastycznej identyfikacji graficznej klubu. Przygotowując się do tego filmu, przeczytałem naprawdę dużo komentarzy kibiców Atletico, bo chciałem zrozumieć ich sentyment do klubowego herbu. I z tego, co zrozumiałem, tak mi się przynajmniej wydaje, że jest to trafna analiza, oni traktują herb nie jak logo, a jak godło, coś jak symbol narodowy, coś, czego po prostu się nie zmienia, nieważne jak ładna byłaby nowa propozycja. Jest to trochę podobne jak nasze podejście do Orła Białego. Jeśli zmiana ma nastąpić, to tylko z woli kibiców i we współpracy z nimi. W każdym innym wypadku będzie przypominała zmianę symboli narodowych, która najczęściej występuje wtedy, gdy do kraju wkracza jakiś reżim lub zmienia się władza. A z władzami swojego klubu kibice Atletico od dawna mają na pieńku. Hiszpanie znają taki mechanizm bardzo dobrze, ponieważ ostatnie zmiany ich flagi i godła miały miejsce przed i po zakończeniu rządów generała Franco. My z kolei dobrze wiemy, co się stało w PRL-u z koroną naszego orła.
El Escudo było symbolem Los Colchoneros przez 47 lat, zbyt długo, żeby traktować je jako jakiś znak towarowy. Dlatego tak ważne było zapytanie kibiców o zdanie. To był właśnie podstawowy błąd władz Atletico. I faktycznie te wszystkie zmiany i sposób ich wprowadzania zaczęły kojarzyć się z nową, niechcianą erą w klubie. Erą, w której Atletico staje się biznesem i przestaje być oparte na wspólnocie i tradycji. W social mediach zaczął funkcjonować hashtag El Escudo no se toca, który po polsku oznacza herbu się nie tyka. Później te słowa zaczęły pojawiać się na fanowskich wlepkach i flagach. Od 2016 roku grupy kibicowskie nieprzerwanie walczyły o powrót do starego herbu. Powstawały petycje, pod którymi podpisywała się zdecydowana większość stowarzyszeń kibicowskich. Najbardziej konserwatywni kibice bojkotowali zakup produktów i koszulek z nowym herbem. Logo nigdy nie pojawiło się też na flagach fanów z Frente Atletico, czyli najbardziej zagorzałej grupy kibicowskiej madryckiego klubu, a przynajmniej trudno znaleźć jakiekolwiek na zdjęciach z ich trybuny. Krytyka w internecie trwała. Niektóre strony fanowskie, tworzące grafiki z piłkarzami Atletico, specjalnie zmieniały herb na koszulkach, aby trafiały one do większej ilości odbiorców. Powstawały sklepy sprzedające repliki koszulek meczowych ze zmienionym herbem i tak też było przez cały czas, gdy Atletico oficjalnie korzystało z El Logo. W 2021 roku pojawiły się plotki, jakoby Atletico miało użyć starego herbu na jednym z rezerwowych kompletów na sezon 2022-2023. Zostały one odebrane z wielkim entuzjazmem przez kibiców, ale klub nie zdecydował się ostatecznie na taki ruch. Przełomowym momentem była 75. rocznica zmiany nazwy klubu na Atletico de Madrid. Z tej okazji klub wypuścił komplet koszulek z ukochanym przez kibiców herbem. Oprócz tego w sklepie klubu pojawiło się wiele retroproduktów z oryginalną tarczą. Zespół zagrał w czwartym komplecie przeciwko Elche, Realowi Sociedad i Walencji. Media wychwyciły wymowny gest, który w stronę kibiców wykonał Yannick Carrasco. Belg wskazał na tarczę, co fanom się oczywiście bardzo spodobało. Podobny gest wykonał również podczas meczu José María Giménez. Limitowany nakład czerwonych koszulek sprzedał się w całości w ekspresowym tempie, bo wreszcie pojawił się płomyk nadziei. No dobrze, wiemy, że kibice walczyli o powrót starego herbu, ale jak stał się on rzeczywistością? Zacznijmy od początku. Przede wszystkim władze Atletico były świadome buntowniczej postawy kibiców i wiedzieli, że są oni raczej niezadowoleni z większości zmian, które oni wprowadzają, gdy chcą po prostu iść do przodu. No i w tym celu powołano tak zwaną komisję doradczą, w skład której wchodzili przedstawiciele różnych stowarzyszeń kibicowskich Atletico. Miała ona przede wszystkim pełnić funkcję doradczą i nie miała żadnej realnej władzy, ale faktycznie kibice doradzali w różnych sprawach. Od momentu powołania tej instytucji komisja doradcza osiągnęła porozumienie z klubem na temat zmiany nazwy i funkcjonowania Alei Legend pod stadionem.
Budziła ona dużo kontrowersji, choćby ze względu na to, że swoje tabliczki otrzymały dość parszywe w oczach kibiców postaci, np. Thibaut Courtois czy João Felix. Przedstawiciele komisji co roku konsultują z klubem wzór klubowych trykotów, a w czerwcu 2023 roku na spotkaniach zaczęto w końcu omawiać temat herbu. Rozmowy trwały dość długo, weryfikowano nastroje kibiców i koszt ewentualnej zmiany klubowej tarczy. Wreszcie klub stał się otwarty na dialog i ten właśnie dialog doprowadził ostatecznie do wiążącego referendum. Kibice byli świadomi, że jest to prawdopodobnie jedyna szansa na powrót do Escudo. Jeśli nie uda się w tym głosowaniu, to nie uda się nigdy, a oni przecież nie mogli do tego dopuścić. Głosować mogli wszyscy socios, nawet ci najmłodsi, którzy nie mieli skończonych 18 lat. Motywacja była naprawdę duża i wzmacniały ją plotki o tym, że brak głosu oznaczał głos na logo. No i ostatecznie te plotki okazały się nieprawdziwe, ale na pewno pozytywnie wpłynęły na frekwencję. Podobnie jak pozytywnie na frekwencję wpłynęły zachęty klubowych legend oraz piłkarzy, którzy grali wtedy w Atletico. Wszyscy zachęcali do głosów na Escudo, nawet zawodnicy, którzy tak naprawdę nie pamiętali czasów starego herbu. Albo nie tyle co nie pamiętali, co po prostu nie mieli okazji wtedy grać w klubie. A zachęcali głównie na Instagramie, wstawiając swoje zdjęcia ze starym herbem Atletico. Piłkarze, którzy byli wtedy zawodnikami klubu, nie mogli za bardzo zajmować swojego stanowiska, ale zupełnie przypadkowo, solidarnie wszyscy wstawiali zdjęcia, na których mieli na sobie właśnie starą tarczę. Na potrzeby tego pospolitego ruszenia powstał także nowy hashtag, który był trochę bardziej neutralny niż El Escudo no se toca, a brzmiał on Escudo de Todos, czyli herb wszystkich. Pozwolę sobie wymienić kilka nazwisk, które dołączyły do akcji. Diego Simeone, Luis Suarez, Antoine Griezmann, Diego Godin, David Villa, Fernando Torres, Jose Jimenez, Koke, Saul, Juan Fran, Thiago Mendes, Pablo Barrios, Angel Correa, Miranda, Jan Oblak, Reinildo Mandava, Profe Ortega, Radamel Falcao, Stefan Savic, Filipe Luis, Alvaro Morata i wiele, wiele innych. Skutek mógł być tylko jeden. W głosowaniu wzięło udział 78 tysięcy socios, z których, uwaga, uwaga, niemal 89% wybrało El Escudo jako preferowaną tarczę. Klub zobowiązał się do zmiany identyfikacji graficznej i stopniowej wymiany herbu w strategicznych miejscach. Kolejny sezon Atletico zagrało jeszcze z tak zwanym logo, bo zmiana wymagała czasu, ale już od niedawna w większości miejsc związanych z Atletico można obserwować Escudo.
No i taki jest finał tej historii. Atletico wróciło do swojego starego herbu, a kibice mają to, o co tak długo walczyli. I chyba to jest tak naprawdę najważniejsze, żeby herb podobał się tym, którzy najczęściej go oglądają i się z nim po prostu identyfikują. A to, czy on podoba się całemu światu, jest sprawą drugorzędną. Mam nadzieję, że też będziecie tak do tego podchodzić. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu i do następnego.